Siema, to Lolaczek i witam was w kolejnym odcinku z Hegemonowa. A dzisiaj pokażę wam, co wygrałem na wojnach magazynowych. Tak. Ogólnie, jak widzicie w tytule, wydałem na wojny magazynowe 5 staków diamentów. Więc dla niektórych to jest mało, dla niektórych dużo. Trochę to kopałem, nie powiem. Ogólnie miałem na wojny przygotowane 6 staków, ale potem już został, kupiłem 4 magazyny, potem już został ten stak diamentów i już po prostu za to nic nie kupiłem, bo po prostu wszystkie ceny magazynów były wyższe. Nawet jakbym chciał coś kupić. Ale i tak w sumie dobrze, że mi został ten stack, bo przynajmniej mam jakiekolwiek diaksy, żeby się handlować z graczami i tak dalej. Coś tam jeszcze kopałem. Trochę też diaksów wydałem. No i tak to mniej więcej wygląda. Teraz udamy się na moją działkę i pokażę wam, co wygrałem na wojnach magazynowych. Niestety nie mam za bardzo nagrania z wojen, bo nie mogłem za bardzo wtedy nagrywać. Ale nie wiem, czy u Nitasiego jest zapis z live'a. Znaczy nie, nie zapis, jest nawet odcinek Unitasiego, tylko tam nie ma wszystkich magazynów pokazanych, kupionych, tylko niektóre są pominięte. I tam chyba tylko dwa moje albo trzy są, bo na pewno chyba dwa moje magazyny są tam pominięte, które kupiłem. Ale no, ogólnie było spoko na wojnach. No, jestem na minus, ale i to dużo całkiem, ale no. Ogólnie tutaj jest też, to też wygrałem na wojnach, nie wiem, tego się chyba w ogóle nie da zdobyć. I tak, tutaj ogólnie są rzeczy, które wygrałem. Tutaj jest dużo różowych rzeczy, jakiś miecz, zapalniczka, tarcza. Tutaj kolejne różowe rzeczy, 5 kobłębów sobie zostawiłem jeszcze. I tak, jakieś kwiatki, miecz Fire Aspect 1, dużo banerów. Te banery to stanowiły jeden magazyn chyba, czy coś takiego. Koble nie wygrałem. I teraz tak, to miałem też w magazynie jednym. Takie hełmy, taka zbroja jest nie do zdobycia normalnie. Ale miałem to w magazynie. I tutaj taka zbroja Protection 3 jest oczywiście jest nie do zdobycia na serwerze. Jest to chyba taka jedyna zbroja, nie wiem, czy ktoś taką ma. Chociaż nie wiem, czy nie leci z zombiaka, czy coś. Można chyba wydropić coś takiego, ale nie wiem. Z tego co wiem, jest to chyba jedyna albo jedna z niewielu skrzynek, z niewielu takich zbroi. I wygrałem całą podwójną skrzynkę marchewek, tutaj mam resztę, jednego staka właśnie nie mam, bo myślałem, czy ktoś coś ode mnie kupił, ale nie wiem, po prostu mi to znikło. Tak samo mi zniknął wcześniej stak lapisu. Ogólnie to nie pokazują mi się tu inne sklepy, bo coś mi się zbugowało, ale to jest przez mój internet. Jeszcze tak, wygrałem na wojnach jeszcze to, to, to i jajko kota, które już sprzedałem. Także no, tutaj mam jeszcze stack diaksów, tutaj jeszcze jakiegoś jednego. Ogólnie przez przypadek, przez to, że mi się to nie pokazywało, bo chciałem to otworzyć tak jakby i kupiłem przez przypadek 13 emeraldów za 3 diaksy. Więc no, trochę lipa.
Ale tak to mniej więcej wyglądało. Ogólnie poszukam jeszcze w tym odcinku jakiegoś miejsca na domek, czy coś w tym stylu. Tutaj możecie zobaczyć wszystkie moje rzeczy. Mam tam bazę z jakimiś ludźmi, ale jeszcze tam nie mam, jakby nie mamy swoich pokoi i tak dalej, więc do tego czasu, bo tam będzie budowany zamek, więc ja tam oczywiście będę też pomagał budować ten zamek, ale do tego czasu, póki nie mam tam żadnego, nie mogę tam, bo tam ogólnie mają wszystko wspólne, do tego czasu sobie zbuduję swój domek gdzieś i dzisiaj poszukamy miejsca na ten domek mniej więcej. Chciałbym to zrobić blisko spawna, mógłbym to zrobić też w Dolinie Nitashiego, ale tam w sumie mogę to zrobić gdzieś niedaleko, bo Nitashi ogólnie ma tam swoją taką dolinę, gdzie on będzie miał domek, chyba nie wiem, czy już zbudował, czy jeszcze nie. Ale tam też jego widzów jest dużo, tam ma swój enchant na 30, chyba jedyny na serwerze. Nie wiem, czy jest to na 30, ale chyba jest. Tak mi się wydaje raczej. I ogólnie tak to mniej więcej wygląda. To tu jest. Hej, ja już myślałem, że to beacony, a to słupy z kobla. Nie, to nie jest kobel nawet. Tak z daleka wyglądało. To są bloki żelaza. Wy, ty, wy, ten, to jest bogaty. Ciekawy jestem, kogo to jest. Ale nie wiem, szczerze mówiąc. Zaraz zobaczymy, tu jest jakaś tablica. W tym miejscu powstanie kiedyś kasyno, dobra. Okej, wydaje mi się, że gdzieś bym chciał... Tutaj jest jeszcze dużo domków. Ta górka wygląda ładnie na dom. Nie, dobra, już widzę, że to nie jest nawet to nie jest za bardzo górka nawet. Także pójdziemy trochę dalej. Zobaczymy, na jakich jesteśmy kortach. Nie chcę mieć też jakiegoś mega daleko tego domku. Tutaj wygląda ładnie teren w miarę, tu bym sobie mógł coś zbudować. Tak, tu sobie chyba zbuduję jakiś domek. Tak mi się wydaje. Ogólnie będę musiał też kupić prywatną beczkę, ale pierwsze będę musiał więcej sobie ogarnąć, no, jak to się nazywa? Będę musiał sobie ogarnąć więcej diaksów, bo mam staka, mam staka i jeden. Prywatna beczka kosztuje stak diaksów, ale nie chcę na razie wydawać wszystkich. Więc no, tak to mniej więcej wygląda. O nie, idziemy w zombiak. Ogólnie też ten miecz jeszcze wygrałem. Pokazałem, że zbroję wygrałem, ale o tym mieczu nie powiedziałem. Miecz też wygrałem, no tak jak mówię, patrząc na to, że wydałem na to 5 staków diaksów, to... No to ten miecz to jest nic tak naprawdę, co nie? Ale no, trudno się mówi, żyje się dalej. Ogólnie miała być podobna elytra do wygrania, ale w końcu nie wiem, czy była. Chyba nie było w końcu, więc no, trochę lipa. Ale no, ja polewałem właśnie tą elytrę, bo specjalnie kupowałem dużo magazynów. Nie kupowałem jakieś tam miały ten, po prostu kupowałem, który mi się wydawało, że będzie w nich elytra, a finalnie chyba nawet nie było tej elytry. Nie wiem dlaczego, ale tak chyba było. Dobra, zbierzemy sobie tutaj trochę dirta, wyrównamy teren.
Ogólnie tego odcinka nie będę montował, ponieważ no po prostu już bym nie zdążył go dzisiaj... Znaczy mógłbym go zmontować, ale nie zdążyłbym go wtedy już dzisiaj wrzucić, więc rozumiecie, o co chodzi. Bo ogólnie mam też program, gdzie filmy mi się renderują po godzinę albo czasami nawet i dłużej, 2 godziny. Tamten 10-minutowy film mi się godzinę renderował, więc no. Słaby mam program, będę musiał sobie lepszy program ogarnąć do montowania. Ale no. Następne filmy, jak będę miał, postaram się, żeby były zmontowane już, żeby były jakieś cięcia, żebyście nie musieli patrzeć cały czas jak ten, tylko na przykład jak bym już znalazł to miejsce przykładowo, to byście już widzieli po prostu, gdzie to jest. Także no, tutaj sobie wyrównamy teren mniej więcej. I myślę, że tutaj będziemy budować domek, tutaj, tak tu. Tylko tego kobla trzeba będzie poniszczyć, bo ogólnie dużo osób się podsadza koblem jak na HC. Po prostu biegnąc, więc no, trzeba będzie to, kurde, poniszczyć, żeby to nie było zgryfowane. Ogólnie chyba w ogóle pierwszy raz zrobiłem łopatę na Hegemonowie, bo w jaskini nie było dużo tego, ale w ogóle kopałem tego dirta ręką, w ogóle nie miałem łopaty jeszcze. Więc dopiero co zrobiłem chyba pierwszy raz łopatę, tak mi się wydaje, chociaż nie wiem, czy już robiłem. Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Wyrównamy sobie to i myślę, że na jakimś live'ie czy coś zbudujemy domek. Mam nadzieję, że jutro się uda mi zrobić live'a, bo miałem już robić wcześniej, ale miałem problemy z internetem, więc trochę lipa. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić jutro. A jak nie, to będę próbował ogarnąć coś z tym internetem, bo naprawdę trochę lipa. Ogólnie to na live będą przedłużane. Jedna złotówka równa się 5 minut. Tak to będzie mniej więcej wyglądało. W następnych odcinkach też będę robił coś w stylu, tak jak ten odcinek, który mi się nie nagrał, że łowiłem przez godzinę. Postaram się nagrać coś podobnego, tylko nawet może przez dłużej. Postaram się nagrać z kimś, jak to się nazywa? Jakby pojedynek na wykopanie diamentów, czy coś takiego. Tylko będę musiał ogarnąć Silk Toucha, bo nie opłaca mi się zwykłym kilofem, bo jak mam fortunkę dwójkę. A raczej ciężko jest, żeby fortunkę dwójka to zależy od farta, a nie, znaczy no wszystko zależy od farta. Ale jak już będę robił z kimś pojedynek, to będziemy musieli mieć obydwoje Silk Toucha, żeby było w miarę wyrównanie, żeby nie było tak, że na przykład on ma fortunkę 3, a ja mam fortunkę 2. Bo wtedy to było słabo dosyć. Także no, tak to będzie mniej więcej wyglądało. Postaram się robić jakieś ciekawsze odcinki niż do tej pory. Czy się uda, to nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Tutaj wyrównamy ten teren, to wyrzucę. Ogólnie czajcie, że grałem przez 7 lat Minecrafta i nigdy nie robiłem tak, że klikałem Q i robiłem tak, tylko cały czas wyrzucałem tak. Po prostu jakby, nie wiem, byłem tak zawsze przyzwyczajony. Nawet nie wiem, czemu tak robiłem, ale teraz tak jest mi wygodniej, jak już klikam po prostu, że jak klikam po prostu Q, żeby wyrzucić.
Więc tak to wygląda. 7 lat grania w Minecrafta i nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Więc trochę XD. Ale ja tam to grałem na tych wersjach 1.8, na których tym bardziej się to przydaje, na przykład na UHC. Ale no nie wiem. Nie wiem, czemu tak nie robiłem. Po prostu byłem tu headem i tyle. Jeszcze wpadłem w dziurę. W ogóle łopata mi się już kończy. Nie wiem, czy mi starczy ten dirt, raczej wątpię, żeby mi starczył ten dirt do wyrównania. Wiem, że na tym odcinku mniej więcej się nic jakoś ciekawego nie dzieje, tylko opowiadam i opowiadam. Ale postaram się, żeby kolejne odcinki były jakieś ciekawsze. Bo nie jest to takie łatwe, żeby nagrać ciekawy odcinek. Jezu, waliłem miecz. W ogóle włączyłem sobie dzisiaj dźwięki z Minecrafta. Nie, nie dzisiaj, wczoraj na wojnach, bo Waldek grał jakąś muzykę. Miałem włączone zawsze dźwięki z Minecrafta i teraz sobie włączyłem, więc XD. To też w sumie było dużym błędem, bo jak się gra na HC, to powinno się słyszeć dźwięki, jak ktoś do ciebie idzie, albo się kopie, jak ci robi kreta. A ja po prostu byłem tu headem, wiecie. Ale no, nie wiem, czy dźwięki będę miał włączone, ale nie wiem. Po prostu nie wiem. Dobra, tyle jeszcze zostało do wyrównania. Wykopiemy trochę tego dirta i będziemy kończyć odcinek, bo już chyba trwa ponad 10 minut, a jak nie 15. A nie chcę was zanudzać też. Żebyście nie zasnęli tutaj przed tym odcinkiem, bo to <laughs> by było słabe. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym nagrał w kolejnym odcinku. Ja już skończę ten odcinek, jak mi już łopata padła, to już sobie to wyrównam poza odcinkiem. Zrobię sobie tu jakieś płotki mniej więcej. I tak dalej, i tak dalej. I sobie zaznaczę, że tu jest mój teren, żeby mi nikt tego nie zajął, mam nadzieję. I tak, to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. No jelo!